Uwaga! I start! Krzysiu do wewnętrznej, po zewnętrznej atakuje Bogdan. Krzysztof na razie lepiej ułożony, a Bogdan Stary Lis jedzie tuż za nim na kółku, czeka na błąd swojego rywala. Krzysztof na razie odjeżdża, odjeżdża na 5-6 metrów, ale jeszcze przed nami około 500 metrów do zakończenia tego wyścigu. Nadal Krzysztof, nadal Krzysztof. Bogdan zaczyna atak! Atak. Oby nie skończył tego ataku dość szybko, ale odjeżdża, odjeżdża Krzysiu Kreczetowski i wyraźnie, wyraźnie Krzysiu odjeżdża. Bogdan już nieco, nieco zrezygnowany, ale będzie miał za moment możliwość rewanżu. Jest Krzysiu Kreczetowski, drugi Bogdan Powalacz. Proszę Państwa, ja chciałem powiedzieć, że quady mamy.